Ta tabliczka kosztowała 900 zł.
Proszę nie dotykać pana.
To jest.
Panie zainterweniuje, no tutaj dochodzi do aktu agresji, tak?
Panie pośle, Panie pośle, Panie pośle, bardzo pana proszę.
Nie.
Nie udało się.
Tym razem nie.
Z pewnością praktycznie każdy z nas byłby w stanie wymienić przynajmniej jedną sytuację, w której polska policja nie spełniła swoich obowiązków, co w rezultacie miało swoje konsekwencje. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się sprawie kobiety, która być może nadal, gdyby służby odpowiednio wykonały swoje obowiązki. Pomyślimy także nad tym, jak na ogół wyglądają poczynania polskiej policji. Jesteście gotowi? Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze 3 sekundy, a wy napiszcie w komentarzu 3 słowa na temat polskiej policji. 1, 2, 3. Napisane? No to lecimy! Sprawa, o której wam opowiem, wydarzyła się w Żernikach niedaleko Poznania 8 lat temu. 21-letnia Monika tkwiła w toksycznym związku ze Sławomirem B., z którego podjęła próbę wydostania się. Udało się jej, jednak były partner stale ją przebywał i groził. Doszło nawet do kobiety ze strony mężczyzny. Potrzebowała natychmiastowej pomocy policji, ta jednak nie zareagowała w sprawie tak, jak powinna. Były partner Moniki żądał wycofania oskarżeń. Był zresztą na warunkowym zwolnieniu za uszczerbek swojej byłej żony, co stawiało sprawę jasno, że należy zacząć szybko działać. Oprócz zgłoszenia sprawy na policję, młoda kobieta pisała także maile do policji i prokuratury, w których wyraźnie podkreślała, że boi się mężczyzny. Nikt jednak jej nie pomógł. W marcu 2016 roku Sławomir B. pozbawił Monikę funkcji życiowych. Gdy ta podjechała pod miejsce swojej pracy, mężczyzna już czekał na nią na miejscu. Uszkodził także skórę jej matki, która przy wszystkim była obecna. Po wszystkim mężczyzna sam postanowił targnąć się na swoje życie.
Przepraszam. We wszystkich działaniach, jakie z córką
Chciałabym dodać, że we wszystkich działaniach, jakie z córką
podejmowałyśmy, zawiadamiając policję, byłyśmy ufne i pełne wiary, że zostanie nam udzielona pomoc, na jaką zasługuje pospolity obywatel Polski. Niestety zostałyśmy potraktowane, jak to w dniu dzisiejszym widać. Moja córka straciła największy dar, jaki można mieć, a moje życie zostało po prostu zniszczone. I nie daj Boże, coś się przydarzy w moim życiu. Do kogo ja będę mogła się zgłosić o pomoc?
Dopiero później prokuratora krajowa uznała, że maile kobiety trzeba było potraktować poważnie, a nawet jako wniosek o ochronę, któremu trzeba było nadać bieg. Wyszło na jaw, że policjanci po odejściu 21-latki pisali notatki o czynnościach, które rzekomo wykonywali przed jej odejściem, choć było to nic innego jak fałsz, kłamstwo dla dobra służby. Może zamiast kłamać wypadałoby przyznać się do błędu i zmienić coś w podejściu do tego typu spraw? Doszło nie tylko do niedopełnienia obowiązków służb, ale także do przekroczenia uprawnień. Policja kłamała nawet o tym, że próbowała zatrzymać mężczyznę. Potem przyznała, że próbowała ratować swoją skórę i wizerunek. Sąd uniewinnił w sprawie 4 funkcjonariuszy. Jeśli kobieta alarmuje, że boi się o życie, to nie prosi o ochronę. A jeśli policjanci kłamią w dokumentach, by ratować własną skórę, to nie popełniają przestępstwa. To wnioski z wyroku poznańskiego sądu. Taką informację podała nam Wyborcza. Nie trzeba tu nawet komentować, że to, co zaszło, jest zwyczajnym absurdem.
Komendant Wojewódzki Policji w Poznaniu polecił przeanalizować wszystkie postępowania, które były prowadzone z zawiadomienia tej 21-latki. Pierwsze to zgłoszenie do nas wpłynęło 9 lutego i ona wówczas poinformowała o tym, że jej były partner w dniu, kiedy się rozstawali. I po tym zgłoszeniu on został zatrzymany, zostały mu postawione zarzuty. Później ta kobieta w kolejnych dniach informowała o tym, że pomimo informowała także, że on przymuszał ją do wycofania tych wcześniejszych zeznań. Ostatecznie informowała także policjantów o tym, że ten mężczyzna zamieścił w internecie ze złośliwości nagrany film telefonem komórkowym o treści, która mogła tę kobietę skompromitować. Na podstawie naszych analiz, które zostały przeprowadzone przez Wydział Kontroli, stwierdzono, że w komisariacie Nowe Miasto był sprawowany niewłaściwy nadzór nad przynajmniej dwoma postępowaniami, które były prowadzone. I na tej podstawie komendant miejski Policji w Poznaniu podjął decyzję o wszczęciu 6 postępowań dyscyplinarnych oraz podjął decyzję o odwołaniu komendanta komisariatu, naczelnika i zastępcy Wydziału Kryminalnego.
Dopiero w tym roku, a dokładniej 10 lipca, sąd wydał wyrok. Nawet ci, którzy przed laty przyznali się do złamania prawa i prosili o łagodne potraktowanie, zostali po prostu uniewinnieni. Co śmieszniejsze, sędzia za wszelką cenę unikała słowa kłamstwo czy fałszywe notatki, zamiast ich używała sformułowania notatki nieodzwierciedlające przeszłości. Jeśli tak ma wyglądać polski sąd, to ja wychodzę. Matka dziewczyny była tak zaskoczona wyrokiem, że z wcześniej chętnie rozmawiającej z dziennikarzami osoby zamieniła się w taką, której ciężko było wydusić z siebie choćby słowo, a sam sąd opuściła w milczeniu, na parkingu szlochając w ramionach swojego syna. Ten wyrok to skandal i farsa, komentował brat Moniki w kierunku reportera Faktu. Czemu według Sędzi sporządzenie fałszywych notatek nie było przestępstwem, a dlatego, że są jedynie dokumentem wewnętrznym. Nie są to dokumenty wystawione na użytek publiczny, czyli szeroko dostępne, stwierdziła sędzia Lewark zajmująca się sprawą. Nie wiem, może policjanci mieli tu jakieś układy z sędzią? Doszło do przekazania łapówki? Nie dość, że rozwiązanie sprawy było przeciągane przez tyle lat, to jeszcze sam ostateczny wyrok jest zwyczajnie szokujący. Prokuratura Krajowa domaga się skazania policjantów na bezwzględne więzienie, więc zapewne w tej sprawie może jeszcze zagrzmieć. Póki co wyrok okazał się nie być prawomocny. A jeśli mowa o występkach policji, to zdarza się ich więcej, to tylko przykład jeden z wielu.
Z zamiarem. Panie pośle, nie wiem, co chce pan zrobić. Mam nadzieję, że nie ma zamiaru pan dokonać żadnego czynu, który może być uznany za czyn zabroniony. Nie.
Proszę pana, a jak pan żartuje, to to nie jest czyn zabroniony?
Nie wiem, są wyroki sądu, które twierdzą, że nie.
No ale
Jeżeli uważa pan, panie pośle, że tak jest, oczywiście może pan złożyć zawiadomienie do prokuratury, ewentualnie złożyć na komendzie.
proszę pana, ja nie widzę żadnego powodu, żebym miał tolerować tego rodzaju sytuację.
Panie pośle, dobrze, oczywiście rozumiem. Panie pośle, jeżeli zrobi pan cokolwiek, zostanie sporządzona stosowna dokumentacja do
Niszczy cudzą
To niech pan
tego.
własność.
sobie, niech.
Ta tabliczka kosztowała 900 zł.
Proszę nie dotykać pana.
To jest...
Panie pośle, panie pośle, panie pośle,
Panie, niech pan zainterweniuje, no tutaj dochodzi do aktu agresji, tak?
panie pośle, bardzo pana proszę.
Nie.
Bandy.
Nie, tym razem nie.
Nie udało się.
Tym razem nie.
Panie pośle, proszę pana, żeby...
Ale nie, proszę pana, ja nie, to
Nie, tym razem nie.
Tu reakcja policji, a raczej jej brak na zachowanie pewnej kobiety, która w rocznicę smoleńską pod pomnikiem upamiętniającym ową postawiła kontrowersyjny wieniec, tuż obok równie kontrowersyjnej tabliczki, która stoi już jakiś czas, ponieważ jej usunięcie jest przestępstwem. Gdzie tu jest prawo? Bo ja go nie widzę. To znaczy widzę, ale jest nieźle poryte. Co miesiąc aktywiści odwalają tą samą śpiewkę ze stawianiem pod pomnikiem czegoś, byleby tylko wzbudzić wokół siebie szum i kontrowersje, a policja albo nie chce, albo przez nasze prawo nie może reagować. Nie jest to jednak tak, że służby w ogóle mają na wszystko wylane. Zdarza się również tak, że reagują zbyt mocno.
Tu były domniemania o popełnienie przez 82-letnią kobietę kradzieży w markecie. Poczynania policji w tej sprawie jednak bez dwóch zdań są okropnie przesadzone, bo staruszka spokojnie siedziała na krześle i nie protestowała. I gdyby nie kamery, to nikt nie uwierzyłby, że taka sytuacja miała miejsce. Dlatego może każdy funkcjonariusz powinien być wyposażony w mini kamerkę, która kontrolowałaby jego służbę. Oczywiście sprawcy zostali ukarani. Zdaniem sądu oboje policjanci przekroczyli swoje uprawnienia. Lidię S. sąd skazał na karę 8 miesięcy więzienia w zawieszeniu na 2 lata. Piotr L. został skazany na 6 miesięcy pozbawienia wolności również w zawieszeniu na 2 lata. Dowiadujemy się z portalu money.pl, który opisywał sytuację. Co sądzicie o tym wszystkim? Czy według Was polska policja dobrze sprawuje swoje obowiązki? Koniecznie dajcie znać w komentarzu. Siema.